Zdrowa świadomość Boga. Jak łatwo jest chodzić swoimi drogami, nie chcąc być posłuszny Stwórcy swemu. Niech przeniknie cię światło spotkania z Bogiem, odrzucając zło, przyjmując dobro. Nie myśl, że nie musisz być posłuszny Panu swemu. Raz zbawiony, na zawsze zbawiony. To oszustwo dzisiaj się rozprzestrzenia. Nie mają świadomości wielkiego Boga, który stworzył całą ziemię. Miej świętą, zdrową świadomość Boga, który ma cierpliwość do ciebie, człeku drogi. Nie lekceważ czasu łaski ci danego. Zweryfikuj swoje życie, pokutuj z życia grzesznego. Bóg może cię zostawić z twoją pożądliwością, nie dając ci żadnej już możliwości. On decyduje o wszystkim w życiu twym. Chroni do czasu, a potem radź sobie sam ty. Jak ważne, jak Bóg na ciebie patrzy. Czy da ci się przybliżać do siebie zawsze? Czy zaniedbujesz posłuszeństwo Jemu? Czy ślepota ogarnęła już ciebie? Nie zgub daru tak drogocennego, miłosierdzia od Boga tak wielkiego. Nieposłuszeństwo to wielkie szaleństwo, które zabiera ci tak piękną wieczność. Nie porzucaj tego, który wieczność ci ofiaruje. Nosząc zło, przeciwko Bogu się buntujesz. Zrób porządek dziś, gdy słyszysz ten głos. Potem może być za późno na ten krok. Człowiek bez Boga paskudnej natury jest. Patrzy, aby tylko jemu było dobrze. Oddając swoje życie Panu Jezusowi, wtedy stajesz się człowiekiem całkiem nowym. Cielesność od Boga oddala cię. Czyja wola dla ciebie ważniejsza jest? Diabeł chytrym przeciwnikiem jest. Nawet Salomona udało mu się zwieść. Zdrowa bojaźń to świadomość Boga. To nie jest strach, ale zwycięska siła. Poznawanie Boga jedynego to życie wieczne. To jest jedyne bezpieczne miejsce.
Niewola grzechu straszna jest. Nie wracaj nigdy już do niej. Niesamowitą wolność w Panu masz. Bądź wierny tylko Jemu po wieczny czas.